Pomysł był, żeby skrytykować działalność G S-u
Podstawę władzy ludowej.
G S-y obsługują siedemnaście milionów mieszkańców naszego kraju.
i skrytykować mentalność ludzi w Narwi.
Jak? Pomożecie?
A, chyba że krasnoludek pomoże.
No i powstał taki zespół.
Nasza Narew piękna i wesoła. Las dookoła szumi, rzeka dookoła.
A to odpowiedzieli dla nas krasnoludki.
Któż inny jak nie krasnoludki?
Kabaret Krasnoludki.
Wystąpił pierwszy raz w Narwi w remizie strażackiej. Była pełna remiza, napchana ludzi.
I co?
Wszystkim to się spodobało.
Drzwi do sukcesu stanęły otworem.
Występowaliśmy w każdej e, wsi na terenie naszej gminy i na inne gminy.
A na terenie gminy Narew to gdzie?
Praktycznie gdzie była scena w gminie w Narwi, to tam występowaliśmy.
Tutaj też. Jeszcze gdzieś?
W N R D i na Węgrzech.
Ze swoim repertuarem krasnoludki zjeździły wschód i zachód. A cóż to był za repertuar?
Tworzyliśmy różnie. Taki kabaretowy, żeby kogoś skrytykować.
Na przykład prezesa G S U.
Że on tylko rybki łowi, a nie pracuje w G S-ie.
A na końcu Narwi zakład przemysłowy.
Wielkiemu Pomowi też się obrywało.
Bo on wszystko może. Może ciągnik zepsuć, no i silnik sknocić, bo to są fachury, którzy nie śpią w nocy.
Nie, ludzie nie obrażali się. Bo to były takie delikatne żarty. I nie wymyślone coś, tylko prawdziwe.
Dlatego komentowano też aktualny stan architektury.
Zabytek to cenny, szkoda więc go burzyć. Niech lepiej postoi i postraszy ludzi.
Cenny zabytek nie przetrwał, ale krasnoludki miały się coraz lepiej.
I tam była tak zwana Hanka Bielicka, była Mirka Czurykow. Dużo y, pisała,
Bo z kim masz iść do ołtarza? Żadna nie chce gospodarza, tylko każda marzy słodko, że ją porwie z miasta doktor.
bo ona tak mówiła, jak Bielicka, naśladowała.
Na skeczach i scenkach się nie kończyło.
Był przy tym jeszcze zespół muzyczny, akompaniament do tych piosenek robił. Niektórzy to śpiewali i solówki, i duety, i tercety.
Ale na początku trzeba było stawić czoła brakom sprzętowym.
Było radio takie Doria, to te gitary podłączane były do radia.
Na szczęście z pomocą przyszedł wyśmiewany prezes.
Prezes G S-u Galicki kupił wzmacniacz.
Krasnoludki osiągnęły kolejny poziom profesjonalizacji, a przez ich szeregi przewinęło się kilka ważnych narwiańskich osobistości.
Malutki taki chłopczyk przyjeżdżał z Tyniewicz, który się nazywał Jakub Sadowski i on grał na akordeonie w tym zespole.
Później został wieloletnim wójtem gminy. Duchowieństwo też odcisnęło swój ślad.
W tym zespole Krasnoludki nikt nie znał nut. Wszystko śpiewali ze słuchu. I była jedna piosenka z nutami i nie umieli rozczytać, jak to jest. To ja chodziłem do takiego Andrzeja Poplaskiego i on odczytywał te nuty i nucił dla nas, jak to trzeba zaśpiewać.
Po latach okazało się, że krasnoludkom pomagał sam prawosławny arcybiskup Abel. A było komu, bo cała ekipa liczyła
piętnaście siedemnaście osób, dwie siostry Jakubowskie, dwie siostry Poskrobko, dwóch braci Pleskowiczów, Jan Jurek, Lila Ostaszewska, Mirek Kotowicz, Jurek Smoktunowicz,
między innymi i jeszcze ta ładna pani.
Teresa Koropkiewicz.
Po kilku latach kabaret rozwiązał swoją działalność, a wszystko dlatego, że pewni ludzie postanowili naskarżyć księdzu.
U was już post zaczął się, a oni jeżdżą na zabawy. No i ksiądz na kazaniu powiedział.
Z dnia na dzień skończyły się tańce, hulanki, swawole,
Potem będzie prawosławny i oni będą cały czas tańczyć.
ale prawdziwy powód był zupełnie inny.
Dziewczyny powychodziły za mąż, chłopcy pożenili się i tak to rozeszło się.
Stop, stop, wróćmy! A skąd się w ogóle wzięła nazwa kabaretu? Podobno ze sztandarowej piosenki?
Ta piosenka o krasnoludkach na zakończenie była śpiewana. Nawiązywała do wszystkiego, i do G S-u, i do gminy, i do P O M u,
Zwracamy się do mieszkańców.
i do mieszkańców. I kończyła się tym, że to wszystko krasnoludki wynalazły. I dlatego ten zespół nazywał się tak.